Dzień dobry. Dzień dobry Państwu. Witam wszystkich przybyłych na dzisiejszą sesję nadzwyczajną Rady Gminy Abramów. Eee, witam Pana Wójta Michała Rolę. Witam naszego gościa, Pana Andrzeja Lemieszka, urbanistę. Witam Panią Sekretarz Annę Białek. Witam całą szanowną Radę, Panią Barbarę, obsługi Pana Pawła. Przeczytam teraz porządek dzisiejszych obrad. Proszę o wysłuchanie. Punkt pierwszy. Otwarcie sesji. Punkt drugi. Przyjęcie porządku obrad. Punkt trzeci. Podjęcie uchwały w sprawie stwierdzenia, że projekt zmiany miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego gminy Abramów, drugi etap, nie narusza ustaleń studium uwarunkowań i kierunków zagospodarowania przestrzennego gminy Abramów. Punkt czwarty. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego gminy Abramów, drugi etap. Punkt piąty. Podjęcie uchwały w sprawie stwierdzenia, że projekt miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego terenów na obszarze gminy Abramów nie narusza ustaleń studium uwarunkowań i kierunków zagospodarowania przestrzennego gminy Abramów. Punkt szósty. Podjęcie uchwały w sprawie miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego terenów na obszarze gminy Abramów. Punkt siódmy. Podjęcie uchwały w sprawie udzielenia dotacji celowej parafii rzymskokatolickiej pod wezwaniem Matki Bożej Karmelitańskiej w Abramowie na realizację zadania renowacja zabytków obiektów kompleksu kościelnego pod wezwaniem Matki Bożej Karmelitańskiej w gminie Abramów. Punkt ósmy. Podjęcie uchwały w sprawie szczególnych zasad sposobu i trybu umarzania, odroczenia lub rozkładania na raty spłaty należności pieniężnych mających charakter cywilnoprawny przypadających gminie Abramów lub jej jednostkom <clears throat> organizacyjnym oraz wskazania organu do tego uprawnionego. Punkt dziewiąty. Zamknięcie obrad. Tak wygląda porządek dzisiejszych obrad. Czy ktoś chciałby dołożyć jakąś, wprowadzić jakąś uchwałę do porządku? Nie widzę. Także proszę przed pierwszymi czterema uchwałami dotyczącymi miejscowego planu zagospodarowania o zabranie głosu pana Andrzeja, by przedstawił w kilku zdaniach, w kilku słowach zasady.
Przyjęcie porządku.
A, oczywiście przyjęcie porządku obrad. Już przechodzimy do głosowania nad porządkiem. Proszę o głosowanie. Kto jest za przyjęciem porządku obrad? Jeszcze jedna Głosować. Jest, dziękuję. Tak, jednogłośnie porządek obrad, tak jak przeczytałem, został przyjęty. I tutaj oddaję głos panu Andrzejowi, proszę bardzo.
Dzień dobry Państwu, nazywam się Andrzej Lemieszek i jestem autorem opracowania zmiany studium i zmiany, które mamy już za sobą, bo jeszcze pod rządami poprzedniej Rady zostały uchwalone <clears throat> i przedstawionych Państwu uchwał do podjęcia w sprawie tych zmian planów miejscowych, poprzedzonych tymi uchwałami stwierdzającymi, że te zmiany w planach miejscowych i opracowanie tego planu miejscowego są zgodne z ustaleniami studium, bo taki jest wymóg prawny. Powiem kilka słów o procedurach i skąd się wzięły te wszystkie uchwały, bo część z Państwa jest nowymi, jest nowymi radnymi i niekoniecznie wszystko musi być znane. Gmina podjęła uchwałę o, na wnioski ludzi, spłynęło, różnych inwestorów, wpłynęło do gminy dużo, dużo, dużo wniosków o zmianę planu miejscowego w zakresie przeznaczenia terenów pod zabudowę, głównie zagrodową, pod fotowoltaikę, trochę takich komunikacyjnych też korekt jakichś. I zasada jest taka, że zgodnie z przepisami ustawy o planowaniu i zagospodarowaniu przestrzennym gmina Abramów posiada plan miejscowy, który obejmuje część terenów, a części terenów nie obejmuje. I posiada także taki dokument, który się nazywa Studium Uwarunkowań i Kierunków Zagospodarowania Przestrzennego. W wyniku zmian wprowadzonych we wrześniu ubiegłego roku do tej ustawy o planowaniu i zagospodarowaniu przestrzennym, te studia mają jeszcze <clears throat> swoją ważność przez dwa lata. I do tego czasu te wszystkie prace rozpoczęte mogą być kończone starym trybem, natomiast przez dwa lata, w ciągu dwóch lat ustawodawca zakłada, że gminy w Polsce powinny opracować sobie nowy dokument, który zastępuje to studium i będzie się to nazywał Miejscowy Plan Zagospodarowania Przestrzennego. I on będzie tam wskazywał przeznaczenia tych terenów, ale nie będzie to, pomimo tego, że będzie to prawo miejscowe, nie będzie to dokument, na podstawie którego będzie można bezpośrednio lokalizować inwestycje. Dalej będą obowiązywały te plany miejscowe, które dziś obowiązują i te, które sporządzimy, ewentualnie przyjmiemy tutaj, uchwalimy te na dzisiejszej sesji. I w wyniku tych złożonych wniosków przystąpiliśmy do opracowania zmian, które się składały z trzech części. <clears throat> Przepraszam najmocniej.
<clears throat> Zmian takich tekstowych, które zostały uchwalone, <clears throat> zmian planu, który dziś jest obowiązujący, no bo jak jest obowiązujący, to można go zmienić w trybie tej ustawy, i wyznaczenia takich terenów, które nie miały planu miejscowego, czyli opracowania planu miejscowego na, na różnych fragmentach. I stąd w załącznikach graficznych są takie tereny, gdzie są objęte zmianą planu, ewentualnie tym planem miejscowym. <clears throat> I procedura sporządzenia takiego planu jest dosyć długotrwała, bo no, najpierw się zbiera te wnioski, podejmuje uchwałę o przystąpieniu, następnie wnioski są rozpatrywane, zawiadamia się instytucje uzgadniające i opiniujące, zbiera się te wszystkie stanowiska tych instytucji, projekt planu jest opracowywany, uzgadniany przez instytucje opiniujące, uzgadniające i opiniowany, także przez taką komórkę, która się nazywa Komisja Architektoniczno-Urbanistyczna, to jest taki organ doradczy wójta i ona działała przy waszej gminie. Teraz będzie trzeba, będzie potrzeba, <coughs> przepraszam najmocniej, teraz będzie potrzeba od nowa powołać taką komisję, ponieważ z mocy ustawy z dniem pierwszego grudnia zostały te komisje uchylone, ale nowa komisja na nowych zasadach będzie musiała być już w waszej gminie też powołana, ewentualnie będzie można korzystać z komisji, którą gminy sąsiednie mają. Chociaż nie pamiętam tutaj szczegółów powoływania tych komisji według tego nowego trybu. W każdym razie nasze opracowania zostały zaopiniowane przez te instytucje, po czym ten projekt planu był wyłożony do publicznego wglądu. Każdy, każdy mógł przyjść, zapoznać się z tymi ustaleniami planu i wnosić jakieś uwagi, które były później przedmiotem rozpatrzenia przez wójta. No i w wyniku tego wszystkiego doszliśmy z tą procedurą do samego końca, czyli dzisiaj tak naprawdę tylko zostaje nam podjęcie tych uchwał zatwierdzających te zmiany planu czy planu miejscowego. <coughs> Przepraszam najmocniej. Wskutek długiej, dłuższej wypowiedzi na naszych komisjach. I teraz jeszcze jest jedna taka drobna uwaga, która, którą Państwu jestem winien odnośnie tych zmian. Jeżeli są jakieś pytania szczegółowe dotyczące poszczególnych tych zmian, to ja bardzo chętnie udzielę odpowiedzi. Natomiast, tak jak mówiłem, większość dotyczy terenów zabudowy zagrodowej, ewentualnie tam fotowoltaiki, jakieś Na fragmentach. Prace nam się trochę przedłużały z tego względu, że musieliśmy zrobić zmiany do studium i czekaliśmy trochę na zmiany tej ustawy antywiatrakowej, bo u Państwa jest te trzy wiatraki, żeby jak najwięcej tych różnych zmian powprowadzać, co nie znaczy, że tam nie znajdzie się ktoś, kto, komu to przegapił na przykład wyłożenie do publicznego wglądu, albo nie napisał uwag na czas, albo jego wniosek gdzieś tam zginął po drodze w sensie takim, że za późno go złożył, było już po uzgodnieniach, więc te wszystkie rzeczy, bo to jest planowanie przestrzenne, to jest proces ciągły, także jeżeli one dzisiaj spłyną, na pewno trzeba będzie w planie ogólnym to uwzględnić, a tam, gdzie nie ma planu miejscowego, można wydawać ciągle jeszcze decyzję o warunkach zabudowy. Po dwóch latach, kiedy studium przestanie obowiązywać, jeśli gmina opracuje, bo nie wiem, czy da radę, prawda, ten plan ogólny, dalej będzie można wydawać te decyzje o warunkach zabudowy, ale będą tylko będą mogły wydawane być na tych obszarach, które będą w planie ogólnym wskazane jako tereny uzupełnienia zabudowy. No i, i, i to jest taka istotna zmiana. To jest bardzo ważne jest to tło, prawda, tych zmian w przepisach, które się aktualnie odbywają. Jeśli by były pytania jakieś szczegółowe dotyczące tych naszych uchwał dzisiaj, no to, no to jestem, to bardzo proszę, mogę coś, mogę coś, spróbuję coś wyjaśnić, jeżeli będą takie pytania. Natomiast procedura dzisiaj jest taka, że studium nie jest przepisem gminnym w zakresie takim, że można bezpośrednio na podstawie studium lokalizować inwestycje, ale ono wiąże Radę Gminy przy uchwalaniu planów miejscowych, stąd jest potrzeba podejmowania tych uchwał, prawda, że stwierdza się, że jest zgodność z, z tym studium, bo ono ciągle jeszcze obowiązuje. Dziękuję. Jeżeli są pytania, to bardzo proszę.
Czy są jakieś pytania radnych? Nie widzę. Także przed podejmowanymi uchwałami proszę przewodniczących o odczytanie protokołu z odbyłej komisji dzisiaj. Proszę, pierwsza pani Agnieszka.
Protokół z posiedzenia zwołanego w trybie nadzwyczajnym Komisji Samorządu, Oświaty, Kultury, Zdrowia i Spraw Socjalnych w dniu dwudziestego szóstego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego. W posiedzeniu komisji udział wzięli wójt pan Michał Rola, sekretarz pani Joanna Białek, przewodniczący Rady Gminy pan Marcin Mazur oraz pan Andrzej Lemieszek oraz członkowie komisji Agnieszka Rojek, Sekita Anna, Łukasz Furtak, Kula Małgorzata, Marcin Dudzik. Po omówieniu kolejnych projektów uchwał członkowie komisji wszystkie te projekty uchwał opiniują pozytywnie. Na tym protokół zakończono i podpisano. Dziękuję.
Dziękuję.
Protokół posiedzenia Komisji Rolnictwa i Gospodarki Wodnej, Przestrzegania Prawa i Porządku Publicznego w dniu dwudziestego szóstego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Obecni na posiedzeniu przewodniczący Komisji Jarosław Dunek, członkowie Iwona Swajda, Leszek Ogórek, Danuta Komsa, Marcin Ogórek oraz pani Joanna Biała, Białek, wójt gminy Michał Rola i pan Andrzej Lemieszek, gdzie przedstawił Radzie zmiany zagospodarowania przestrzennego. Następnym punktem obrad było podjęcie uchwały w sprawie udzielenia dotacji celowej parafii rzymskokatolickiej pod wezwaniem Matki Bożej Karmelitańskiej w Abramowie na realizację zadania pod nazwą Renowacja zabytków, zabytkowych obiektów kompleksu kościelnego. Kolejnym punktem było podjęcie uchwały w sprawie szczegół, szczególnych zasad sposobu i trybu umarzania, odraczania lub rozkładania na raty spłaty należności pieniężnych. Na tym protokół podpisano i zakończono.
Dziękuję.
dwudziestego szóstego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego. Protokół z posiedzenia Komisji Rozwoju Gospodarczego, Budżetu, Ochrony Środowiska i Gospodarki Komunalnej. Komisja w składzie Marek Wróbel, Andrzej Rojek, Milena Bieniek, Marcin Mazur. Obecni na posiedzeniu byli pan wójt Michał Rola, pani sekretarz Joanna Białek oraz pan planista Andrzej Lemieszek. Po otwarciu komisji zaakceptowany został porządek obrad, następnie omówione zostały projekty uchwał przygotowane na sesję Rady Gminy. Uchwały dotyczące planu zagospodarowania przestrzennego gminy projekty omówił pan urbanista przygotowujący projekt pan Andrzej Lemieszek. Następną omówioną uchwałą była uchwała w sprawie udzielenia dotacji celowej parafii rzymskokatolickiej w Abramowie. Następnie pani sekretarz omówiła uchwałę w sprawie szczególnych zasad sposobu i trybu umarzania, odraczania lub rozkładania na raty spłaty należności pieniężnych mających charakter cywilnoprawny przypadający gminie Abramów lub jej jednostkom organizacyjnym oraz uzyskanie, wskazanie organu do tego uprawnionego. Komisja zaopiniowała pozytywnie projekty uchwał. Na tym protokół zakończono i podpisano. Dziękuję.
Dziękuję. Jeszcze raz jakieś pytania odnośnie tematu z miejscowym planem? Nie widzę, także przechodzimy do głosowań. Punkt trzeci dzisiejszych obrad. Podjęcie uchwały w sprawie stwierdzenia, że projekt zmiany miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego gminy Abramów drugi etap nie narusza ustaleń studium uwarunkowań i kierunków zagospodarowania przestrzennego gminy Abramów. Przechodzimy do głosowania i proszę o głosowanie.
Dziękuję. Jednogłośnie czternastu radnych głosowało za przyjęciem projektu uchwały. Otrzymuje ona numer pięć łamane na dziewiętnaście łamane na dwa tysiące dwadzieścia cztery. Kolejny punkt dzisiejszych obrad, punkt czwarty. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego gminy Abramów, drugi etap. Przechodzimy do głosowania i proszę o głosowanie. Dziękuję. Również jednogłośnie czternastu radnych głosowało za przyjęciem projektu uchwały. Otrzymuje ona numer pięć łamane na dwadzieścia łamane na dwa tysiące dwadzieścia cztery. Kolejnym punktem dzisiejszych obrad jest punkt piąty. Podjęcie uchwały w sprawie stwierdzenia, że projekt miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego terenów na obszarze gminy Abramów nie narusza ustaleń studium uwarunkowań i kierunków zagospodarowania przestrzennego gminy Abramów. Przechodzimy do głosowania. Proszę o głosowanie. Dziękuję. Również jednogłośnie czternastu radnych głosowało za przyjęciem projektu uchwały. Otrzymuje ona numer pięć łamane na dwadzieścia jeden, dwadzieścia jeden łamane na dwa tysiące dwadzieścia cztery. I kolejny punkt dzisiejszych obrad. Podjęcie uchwały w sprawie miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego terenów na obszarze gminy Abramów. Jest to punkt szósty. I proszę o głosowanie. Dziękuję. Również jednogłośnie czternastu radnych głosowało za. Uchwała otrzymuje numer pięć łamane na dwadzieścia dwa łamane na dwa tysiące dwadzieścia cztery. Przed punktem siódmym, jeśli chodzi o renowację zabytków, tutaj proszę o zabranie głosu przez pana wójta. Dwa zdania jeszcze powie, proszę bardzo.
Szanowni Państwo, jeśli chodzi o uchwałę związaną z przyznaniem dotacji dla parafii w Abramowie, Gmina Abramów w lipcu tamtego roku otrzymała promesę już na ten cel ze środków rządowych z Polskiego Ładu. I tak naprawdę od tego czasu mogły już się zacząć prace nad gromadzeniem dokumentacji. No i w zeszłym roku tak naprawdę mogły już być podjęte stosowne uchwały o wypełnieniu tych zagadnień, tym bardziej, że w marcu podjęta była tamtego roku uchwała w sprawie zasad przyznawania dotacji dla instytucji, tak, które są do tego uprawnione. Dopiero w pierwszym tygodniu po objęciu przeze mnie funkcji pan ksiądz proboszcz przyszedł z dokumentem, takim programem prowadzenia prac konserwacyjnych na obiektach ruchomych, które są zlokalizowane w kościele parafialnym w Abramowie. Dotyczy to dwóch ołtarzy, żyrandola, kilku feretronów oraz prospektu organowego. Ja od razu na pierwszym spotkaniu wyraziłem swoje obawy co do możliwości realizacji przedsięwzięcia polegającego na budowie alejek na cmentarzu. Co prawda kompleks, jeśli chodzi o cmentarz parafialny w Abramowie, jest wpisany do wojewódzkiej bazy, natomiast tylko i wyłącznie prace mogą polegać na renowacji istniejących zabytków. Tak? A te zabytki ruchome w kościele są raz wpisane do rejestru zabytków, a dwa istnieją. Natomiast no, na cmentarzu tych alejek, które były planowane, nie ma, tam jest grunt, trawa. W tym celu w poprzedni poniedziałek umówione było spotkanie u wojewódzkiego konserwatora zabytków, który potwierdził moje zdanie, tak, moją opinię, że te prace nie, nie są możliwe do realizacji i w związku z tym po zgromadzeniu niezbędnej dokumentacji, po ogłoszeniu naboru, tak, przeze mnie ksiądz proboszcz złożył w piątek ostatni niezbędną dokumentację, która jest kompletna, z decyzją już prawomocną konserwatora zabytków, którą tak naprawdę dzięki uprzejmości udało się w cztery dni procedować, bo w poniedziałek pod koniec dnia wspólnie z proboszczem złożyliśmy wniosek o wydanie decyzji zezwalającą na realizację tego przedsięwzięcia w tamtym tygodniu, a w piątek z upoważnienia proboszcza odebrałem tą decyzję już uprawomocnioną, co pozwoliło właśnie na złożenie wniosku przez parafię do wójta. I dzisiaj, jeżeli Państwo podejmą tą uchwałę, będzie to taka zgoda Państwa na zawarcie umowy między gminą a parafią na przyznanie tej dotacji. I po tym etapie już ksiądz proboszcz będzie mógł ogłosić postępowanie przetargowe no, które tak naprawdę zgodnie z zasadami, bo tak jak tu Państwo na początku słyszeli, w lipcu ta promesa była przyznana i jest rok czasu na uruchomienie postępowania przetargowego i inaczej istniałoby zagrożenie co do możliwości w ogóle sięgnięcia po te środki. Dlatego jest niewiele czasu, stąd te takie szybkie ruchy z naszej strony, aby nie zaprzepaścić możliwości od restaurowania tych zabytków ruchomych, które mamy w kościele parafialnym w Abramowie. Dziękuję.
Dziękuję. Przechodzimy do punktu siódmego. Brzmi on następująco. Podjęcie uchwały w sprawie udzielenia dotacji celowej parafii rzymskokatolickiej pod wezwaniem Matki Bożej Karmelitańskiej w Abramowie na realizację zadania renowacja zabytkowych obiektów kompleksu kościelnego pod parafii pod wezwaniem Matki Bożej Karmelitańskiej w gminie Abramów. Przechodzimy do głosowania. Proszę o głosowanie. Jeszcze ktoś? Pewnie nie. Jest. Dobrze, dziękuję. Jednogłośnie czternastu radnych było za przyjęciem projektu uchwały. Otrzymuje ona numer pięć łamane na dwadzieścia trzy łamane na dwa tysiące dwadzieścia cztery. To był punkt siódmy. Przed punktem ósmym dwa zdania jeszcze pani sekretarz odnośnie wyjaśnienia projektu tej uchwały. Proszę bardzo.
Szanowni Państwo, przedmiotowa uchwała określa szczegółowe zasady, sposób i tryb umarzania, odraczania spłaty i rozkładania na raty należności pieniężnych mających charakter cywilnoprawny przypadających gminie Abramów oraz jej jednostkom organizacyjnym od dłużników, warunki dopuszczalności pomocy publicznej w przypadkach, w których ulga stanowić będzie pomoc publiczną oraz wskazuje organ uprawniony do udzielania tych ulg. Ulgi mogą być udzielone podmiotom publicznym, czyli przedsiębiorcom. Wówczas taka pomoc publiczna w postaci rozłożenia na raty, umorzenia czy też odraczania będzie stanowiła pomoc de minimis, z której przedsiębiorcy będą musieli przy wnioskowaniu składać odpowiednie dokumenty, zaświadczenia potwierdzające, w jakiej wysokości do tej pory otrzymali pomoc de minimis. Okres ten to są trzy lata, w których przedsiębiorcy muszą wskazywać, jaka, jaki poziom wysokości
Takiej pomocy otrzymali. Limit wysokości jest określony w rozporządzeniach Parlamentu Unii Europejskiej, także tam jest wskazywana ta wysokość, do jakiej mogą przedsiębiorcy ubiegać się na przełomie trzech lat o taką pomoc. Uchwała określa również, wskazuje również, że osoby fizyczne ze względu na różną sytuację finansową, materialną mogą wnioskować do organu o umorzenie w całości lub w części na wniosek dłużnika takich należności. W tym przypadku muszą wskazać na sytuację, swoją sytuację, która powoduje, że mogą ubiegać się o taką, o taką pomoc, czyli wskazać zaświadczenia czy oświadczenia o sytuacji finansowej, o dochodach, o trudnej sytuacji, która spowoduje, że organ podejmie decyzję o umorzeniu czy rozłożeniu na raty, czy umorzeniu w części, w całości. Przepisy również określają szczególne sytuacje, w których mieszkańcy, osoby fizyczne mogą ubiegać się o takie umorzenie. Są to sytuacje, gdy na przykład osoba fizyczna zmarła lub wysokość kosztów, które będzie musiał ponieść organ w celu dochodzenia tych należności, przewyższa wartość tych, tych zobowiązań. Powyższa uchwała, przedmiotowa uchwała również określa organ, który jest uprawniony do takich czynności. Jest to wójt gminy Abramów. Także szanow-, proszę szanowną Radę o podjęcie uchwały. Dziękuję.
Dziękuję Pani sekretarz. Przechodzimy do punktu ósmego. Brzmi on następująco. Podjęcie uchwały w sprawie szczególnych zasad sposobu i trybu umarzania, odraczania lub rozkładania na raty płatności należności pieniężnych mających charakter cywilnoprawny przypadających gminie Abramów lub jej jednostkom organizacyjnym oraz wskazania organu do tego uprawnionego. Przechodzimy do głosowania i proszę o głosowanie. Dziękuję. Jednogłośnie czternastu radnych głosowało za przyjęciem projektu uchwały. Otrzymuje on numer pięć łamane na dwadzieścia cztery łamane na dwa tysiące dwadzieścia cztery. I to był ostatni punkt dzisiejszych obrad. Z racji takiej, że jest to sesja w trybie nadzwyczajnym, nie ma spraw bieżących, także dziękuję wszystkim za przybycie, całej szanownej Wysokiej Radzie, panu wójtowi, pani sekretarz, panu Andrzejowi. I widzimy się na kolejnej sesji. Zamykam dzisiejsze obrady. Dziękuję.